To korytarz w hotelu Familia. Wita nas recepcjonista z uśmiechem na twarzy. Zapraszam do pokoju, tu jest klucz, a jeśli czegoś potrzebujesz, dzwoń bez błędu. Ta wszystko tu jest luksusowe, basen, spa, nawet jacuzzi. Ale uwaga, nie ma tu ciszy, bo sąsiedzi grają głośno w karty do piątej. W barze drinki leją się strumieniem, a kelnerzy tańczą w rytmie muzyki. Wszystko jest na koszt hotelu, tylko nie pytaj, skąd biorą te pieniądze. W hotelu Familia czas płynie inaczej. Dni stają się tygodniami, a tygodnie miesiącami. Nikt nie wyjeżdża stąd na stałe, bo raz tu wpadniesz, a już zostajesz na zawsze. O. A nocą w korytarzach słychać śmiech. Goście tańczą, śpiewają, a czasem płaczą. Hotel Familia to miejsce, gdzie każdy jest rodziną i choć nie ma wyjścia, nikt nie narzeka. Więc jeśli kiedyś trafisz do hotelu Familia, nie martw się, że nie wrócisz stąd nigdy. Bo choć to pułapka, to przynajmniej kolorowa i każdy tu znajdzie swoje miejsce na ziemi. Ta wszystko tu jest luksusowe, basen, spa, nawet jacuzzi. Ale uwaga, nie ma tu ciszy, bo sąsiedzi grają głośno w karty do piątej. W barze drinki leją się strumieniem, a kelnerzy tańczą w rytmie muzyki. Wszystko jest na koszt hotelu, tylko nie pytaj, skąd biorą te pieniądze. Hotel Familia, czas płynie inaczej. Dni stają się tygodniami, a tygodnie miesiącami. Nikt nie wyjeżdża stąd na stałe, bo raz tu wpadniesz, a już zostajesz na zawsze. O. A nocą w korytarzach słychać śmiech. Goście tańczą, śpiewają, a czasem płaczą. Hotel Familia to miejsce, gdzie każdy jest rodziną i choć nie ma wyjścia, nikt nie narzeka. Więc jeśli kiedyś trafisz do hotelu Familia, nie martw się, że nie wrócisz stąd nigdy. Bo choć to pułapka, to przynajmniej kolorowa i każdy tu znajdzie swoje miejsce na ziemi.